Ja chciałam Pani Beato powiedzieć, że bardzo się cieszymy, że jesteście wśród nas już po raz drugi i że ufundowaliście
Regionalne, tradycyjne i ekologiczne. Stąd nasza tutaj obecność. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie i oczywiście zapraszam do naszego stoiska.
Krótko w roli głównej, a ja, kochani ludkowie, uciekam do mojej kuchni polowej, bo dzisiaj będziemy robić bogracz, jako że jest to danie z kluską śląską, pokosztujemy, a
Do tego co? Rolada? Wprawdzie nie w fartuszkach, zaraz dostaniecie wodę i będziecie kulać kluski, pomagać. Harcerz zawsze pomaga. Zaraz.
Też żeście są brane.
1, 2, 1, 2, 1, 2.
45, 48, 66.
Gelynder jest tak ważny, że nawet sie doczekoł na Ślōnsku swojej śpiywki.
Miyszkōm ino sōm, tam wyż dojda ôkna trzaskoł, jak żech jeszcze bajtlym bōł i z trzecigo sztoku po gelyndrze zjeżdżoł na Suchejcie, mōj gelynder blues. Gelynder mōj brat, bez niego to ból. Jak sie po nim zjada, to czuja sie jak krōl.
I sie wszyscy chłopcy gapcōm, baby niych klachajōm. Gelynder mōj brat, bez niego to ból. Jak sie po nim zjada na dōł, czuja sie jak krōl. Niych sie wszyscy chłopcy gapcōm, baby niych klachajōm dusz. Jŏ tymczasym powiym, że tama nas ôdrobia kus. Czego do szczęścia trzeba ci, nie możesz wcale. I że to jest normalny fakt, na szychta klocek weź. I ze swej strony chcieli bardzo serdecznie podziękować za układ choreograficzny tej miłej pani o wybitnie, wybitnie cygańskich korzeniach. I za to wszystko pięknie szło. Poradzi też. Hej! Na sztajger, na sztajger, hop na 102.
Takich i koloratka, takich chudych tych wikarek niy ma, niy? Farŏrz, kolejŏrz, jŏ i takŏ gryfnŏ frela. Jak jeszcze na niã wejrzoł, take niebieskie ôczy, niy? Srogie, dekolt do samego pympka, było na tym ślyp zeprzić, niy, jŏ tyż zepar, niy? A ôna mi na piyrszym gŏdŏ ta: „Karusiek, chcesz w pysk?” Gŏdōm: „Ja, frelko, a tyn drugi do rynki”.
Ale jeszcze mōmy tak mocno kusia, zarŏz prziszoł tyn modry. Dzień dobry, dokumenty do kontroli.
No to poszło, to sie jeszcze poskłŏdali,
niy? We fojerwerze. No, normalnie, jak każdy ten wikar poznŏwoł baba na w fojerwerze, no. No, to, ale po tym. Teraz zaczynamy jako tematyka wakacyjnŏ, tak, mōmy se zabawa na hekle. A czymu na hekle?
Jak to leci?
Piękny zaliw, na hekle. Co by mieć dobrze, jak w Stanach. Statek i nie mógł już ćmić. Ogródeczek,
Odczytać wynik, ale w jakiej kategorii?
Czytōmy wynik. Protokół Komisji Konkursowej z przeprowadzonego konkursu kulinarnego IV Festiwal Śląskiego Kustu w roli głównej śląskŏ kluska w różnej postaci. Do konkursu przystąpiły cztery ekipy kucharzy amatorów i trzy ekipy kucharzy profesjonalistów. Zgodnie z przyjętym regulaminem do udziału w konkursie dopuszczone zostały wszystkie ekipy. Jury. Źle słychać, teraz lepszy. Dobrze. Czamu niy gŏdŏcie, że mie niy słychać?
Jury oceniało smak, dobór dodatków, stopień trudności wykonania i teraz takie modne słowo innowacyjność. Czyli jak ktoś zrobił kluska, nie wiem, sztyrograniato, kolorowo, to też było brane pod uwagę. W związku z powyższym komisja w składzie Beata Jaromin, Maria Schmidt, Aneta Szopa, Teresa Wiktor i jŏ w skromnej osobie Remigiusz Rączka przyznała w kategorii kluska śląska w różnych postaciach u profesjonalistów trzecie miejsce dla Koła Gospodyń z Marklowic. Brawa! I teraz uroczyste wręczenie nagród. Mŏcie takie piykne cedzitka, durszlaki. Na pewno sie przidajōm. Piykne dyplōmy. Możecie sobie to na pizzerii postawić. Mŏcie też przyprawy, żebyście miały czym przyprawiać. Drugie miejsce w kategorii profesjonalistów kluska śląskŏ, pizzeria, ale mōmy dwie pizzerie. Ino kierŏ teraz, niy? Tropikalnŏ Wyspa, brawa! Tam warzyli chopy. No i wiadomo, kto zgrzipnōł piyrsze miejsce. Oni sōm co roku, a właściwie Łukasz jest co roku. Kolega nie wiem. Łukasz jest co roku. Pierwsze miejsce dla pizzerii Palermo. Brawa! Gratulujemy.
A tutaj w imieniu Agencji Rynku Rolnego, w imieniu pana dyrektora Tomasza Żabińskiego, ze względu na pierwsze miejsce chciałam serdecznie podziękować i życzyć dalszego udziału w takich konkursach. Wszystkiego dobrego.
A mówiłam, że warto było w tym konkursie wystąpić.
I proszę Państwa, tak, poklaskejcie im, poklaskejcie. Mie już klaskać nie musicie, chociaż żeście wszystko zjedli i chyba wam smakowało, bo raja była jak pierōn. Ja myślę, że aż ku kościele. W kategorii amatorzy, proszę Państwa, trzecie miejsce.
Jury przyznało dla pani Urszuli Szostek i Bernadety Wojcik. Jak się nie mylę, to jest matka z cerą, nie? Brawa! To były kluski na słodko, szło troszkę pomaszkecić. Ze skórzicą, z masełkiem i chyba tam było ten truskawkowy dżem, nie? Taki rozpuszczony.
Ciebie trzeba zdyskwalifikować następny rok.
I pamiątkowe statuetki, durszlaki, które na pewno się przydajōm w dōma. Statuetki są. Proszę Państwa, drugie miejsce. Agnieszka Warczok i Kamil Wilenka. Baba z chopym, ja? Czy chop z babą? Tak to szło. Wedle mie to jest frelka z synkiym, bo ôni sōm jeszcze tacy młodzi. Poklaskejcie takim młodym adeptōm sztuki kulinarnej ze Szelice. Ôni sie dopiyro uczōm, a już tak dobrze warzōm. Tym bardzij sie im nŏleży. I pierwsze miejsce dla pani Kunegundy Ledwōń i Janiny Koch. Brawa! Jak sie niy mylã, to jest Stowarzyszenie Kobiet Aktywnych. Dobrze gŏdōm? Było bardzo smacznie. Czwarte miejsce dla pani Hani Celary i Agaty Szkatuły. Brakło troszeczkę punktów, ale było bardzo, bardzo smacznie. Były ciemne kluski przysmażone ze szpyreczkami. Także żeby w dōma sie lepsze warzyło, to jeszcze pamiątkowe pamiątki, przyprawy, to na pewno sie w dōma przidŏ. Mogã pedzieć, że czwŏrty Festiwal Śląskiego Kustu możymy uznać za zamknięty w tym roku. Jak zawsze było smacznie i myślã, że podwiela Marklowice bydōm tak piyknie sie rozwijać, podtela bydymy tu na tyj binie stŏć i ogłaszać wyniki kōnkursu kustowego, bo podwiela bydzie kuchnia ślōnskŏ, podwiela bydymy my, podtela bydzie Śląsk, Ślōnzŏcy, no i nasze piękne tradycje. Dziękuję wszystkim konkursowiczom. Oddaję głos panu wójtowi.
Szanowni Państwo, drodzy Państwo, tych wspaniałych klusek, tego wspaniałego pichcenia nie byłoby, gdyby nie pan Remigiusz Rączka. Brawa dla niego!
I bez oczywiście najwspanialszej komisji w międzynarodowym składzie, przepięknej, przekompetentnej, znającej się na wszystkim. Gdybym ja to miał oceniać, to tylko bym twardość mógł ocenić. Twarde, nietwarde i zobaczył, czy rozgotowane lub nierozgotowane. Panie Remku, pana korzenie są z Marklowic, chociaż pana już zna w tej chwili całe województwo. Cieszymy się ogromnie, że pan po raz kolejny z rzędu zechciał pilotować ważny projekt śląskiego gotowania. To jest kolejny element. Dziękujemy serdecznie z całego serca. A oklaski to gdzie? Dla pana Remigiusza. Gratulujemy mu serdecznie i wszystkim paniom z jury również. Gratuluję.
Dziękujemy bardzo. <clears throat> Słuchejcie, a więc tak. Wiycie, że mōm żōna, teściowo, trzech chopcōw i cera. Właśnie przijechali tu świetni goście, rockersi tak zwani. Wiycie, fto to sōm rockersy? Te, co na tych motocyklach jeżdżōm. Witōmy rockersōw, pozdrawiōm. Czymu jŏ gŏdōm? Moja cera skolegowała sie z rockersami. Gŏdōm ji: słuchej, Cila, bo ôna Celinka mŏ na imiã. Słuchej, Cila, niy jeździ mi z nimi na randki do lasu, bo niych cie taki kedy wywiezie, powie ci cnotka abo piechotka i bydziesz musiała do dōm piechty przijś. A ôna mi gŏdŏ: tato, jŏ już tela razy była z nimi na randce w lesie. Prziszła jŏ kedy piechty? Całŏ mama. No i mōm jeszcze trzech chopcōw. Wszyske trzi wykształcōne, studia pokōńczyli. Tyn nojmłodszy ôtwar se spōłka z o.o., tyn średni ôtwar se spōłka joint venture, a tyn nojstarszy, tyn już siedzi. No i teroz wōm powiym jeszcze, kochani, że jak my byli w tyj spowiedzi, to było tu w Marklowicach, w tym dōmu weselnym przi kościele tam. Wyłażymy z tyj spowiedzi, włazi babcia z Marklowic, 86 lŏt. Gŏdŏ do ksiyndza tak: „Proszę ksiyndza, mōm wielki grzych, bo jŏ cyganiła”. A ksiōndz gŏdŏ: „Dobra, babciu, powiydzcie, kogoście to ôcyganili?” A babcia gŏdŏ: „Proszę ksiyndza, podczas wojny to jŏ przed Niymcami ukrywała Żyda”. „Ale babciu, to niy je cygaństwo, A babcia gŏdŏ: „Proszę ksiyndza, to je cygaństwo, bo jŏ mu kŏzała, żeby ôn mi za to płacił”. No niy no, babciu, karmiliście go, ubierali, ôpierali. Niy, to niy je cygaństwo. A babcia gŏdŏ: „Proszę ksiyndza, to je cygaństwo. Jŏ mu dopiyro wczoraj powiedziała, że sie wojna skōńczyła”.
Grzesiu, Grzesiu, ale trzeba czas, żebyś se zaczął już przeopowiadać o prawie jazdy, bo ja tam patrzę, zobacz, patrzę, jeździ taka Elka tam. I ona ino z przodu kółka ma, widzisz, ona z tyłu nie ma.
A widzã, to je ta, co jak wy skontrolowanych poślizgōw, ale to niych se tam lepij kōntrolujōm, wiysz. Ô Elce bydzie za...
Tylko serce jedno, dla mnie to jest życia.
Jest po polsku taka rzecz, na którą się mówi taboret. Taboret. Czy to po śląsku jest A. Hoker, B. Szymel, C. Zesel?
C.
C. No jeszcze trzi koła mŏsz, tak C. Źle, Kamilko, źle. Nie podpowiadaj, jak nie wiesz, a tyż nie. Z tym, że zaznaczam, to było pytanie pułapka. Wszystkie trzy są dobre. Kamilko, jakbyś powiedziała A, B, C, już mŏsz miliōn ôd burmistrza, no.
Nie wiem, co to było.
A, no widzisz, toś miała koła. Dobra, zobaczymy, co teraz Jorguś. Jorguś mŏ szansa wygrać miliōn złotych. Pytanie pomocnicze. Jesteś żonaty?
Ja.
O, to ci ułatwi. Ha, to, uwaga. Jest po polskiemu taka rzecz, na którą się mówi biustonosz. My, żyniate chopy, wiymy, co to jest, bo ôdpinōmy to niyroz, ino nigdy niy mōmy czasu zapnōńć. Bo Jorguś, biustonosz po polsku czy to po ślōnsku? A. Bissenhalter. B. Cycenhalter. C. Sztramhalter.
Wszystkie trzy.
Tak jest! Wszyscy. No ôbejrzyj! Brawa dla Jorgusia! Brawa! Zgod! Miliōn złotych! Już Olek wnosi miliōn złotych. Chopie, byś niy myśloł, że Stasiak sam kmini. Proszę bardzo. Jorguś, wręczam ci miliōn złotych kropel napoju, co sie piwym zwie. Gratulacje. Uścisk dłoni dla...